Ach, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku w nowej serii na moim kanale Jacka Pogorzelskiego Undertale. Dzisiaj zagramy w Undertale. Mam nadzieję, że ta seria ciepło się przyjmie, mimo tego, iż no, mój kanał głównie składa się z vlogów, ale postanowiłem, że ta seria musi się po prostu pojawić na moim kanale, mimo iż no nie jest to żaden vlog i tak dalej, tylko będzie bardziej to forma let's playu. No ale dlaczego akurat ta gra? Undertale. Podobno przez niektórych uważane za najlepszą grę 2015 roku na gry, na komputery osobiste. Charakteryzująca się no może nie za dobrą grafiką, ale dużą dawką poczucia humoru, świetnymi postaciami, ciekawą fabułą oraz nawet i ciekawie wykreowanym świecie fantasy. Oraz przede wszystkim nie zapominajmy o cudownym soundtracku. Zresztą, którego powiedzmy no którego zresztą już to było słychać po filmiku wstępnym. Tak czy siak, no. Mniej więcej z tego filmiku dowiedzieliśmy się, że dawno temu rozgrywała się wojna pomiędzy dwoma rasami, ludźmi a potworami, którą wygrali ludzie. No i w wyniku czego zamknęli potwory w podziemiach.
A później gra nas przeniosła właśnie do nie wiadomo ilu lat w przód, do 2000 kilkunastego roku, bliżej nam nieznanego, kiedy to ten protagonista wspiął się na górę, o której głoszono legendę, iż kto się na nią wespnie, ten z niej nie wróci, w sensie kto tam wpadnie ogólnie, kto ogólnie wspiął się na tą górę, już więcej nigdy z niej nie powrócił. A więc trafiliśmy tutaj i właśnie spotkaliśmy chyba nowego przyjaciela. On jest creepy. On nas tak jakby poucza właśnie po interakcji tutaj, w sensie, w pewnym sensie. Ble. Blablabla. Fajnie, mogę ruszać swoją duszą, fajnie, no. Nie chcę miłości, nie od kwiatka. Nie lubię kwiatków. Tylko tulipany, śmieciu. Mech. Nie chcę miłości. Ruszaj w pociski. Nie, nie będę ruszać w małe, przyjazne, białe nasionka. Nie ma mowy. Wow. Pum. What the fuck? A więc mniej więcej zauważyliście, że ten kwiatek no nie był za bardzo przyjaźnie nastawiony do nas i chciał nas wrobić, a najzwyczajniej w świecie zarżnąć jak świnie. I właśnie Ta kreatura o nazwie Toriel, która jest strażniczką, tak jakby opiekunką tych lochów podziemi, nas obroniła. Bo nie mogła na to patrzeć po prostu. Widzicie te gwiazdki? To są w tej grze punkty zapisu. Jak wcześniej widzieliście, no już wcześniej miałem małą, małą styczność z tą grą. Ale prawdopodobnie muzyka będzie mnie zagłuszać, znając życie, ponieważ wali mi całkowicie po uszach, chociaż ją w miarę dostatecznie ściszyłem. No ale bywa. Tak czy siak tutaj nam mówi o tym, że ruiny te, czy też inaczej lochy, podziemia, dowolna interpretacja, są... W sumie lochy to byłby dungeon, ale dobra. Lochy są, ruiny są pełne takich zagadek i aby przejść dalej, po prostu trzeba je rozwiązać. Tutaj nam mówi, że abyśmy mogli przejść dalej, musimy właśnie przełączyć dźwignię. Sama oznaczyła nawet, jak widać. Jakby co, ja sobie kawę popiję, moi drodzy. Tak czy siak ogólnie Toriel powiedziała nam, że <coughs> jako człowiek, wybaczcie, choruję trochę. Jako człowiek w świecie potworów będziemy często, no właśnie, praktycznie tylko i wyłącznie spotykać potwory, które będą raczej do nas wrogo nastawione. Ale my oczywiście nie musimy być wrogo nastawieni do tych potworów i możemy z nimi rozwiązać całą sprawę za pomocą rozmowy, <coughs> która jest w zakładce Akt. I w tej grze nie mam zamiaru nikogo zabić, będziemy pacyfistą. Jak zapewne domyśleli się, nawet ci, co są słabi z języka angielskiego, jest z nas zadowolona.
O mój Boże, jeszcze brakowałoby jej w tej chwili patelni. Mówię wam. <coughs> Ale bym się uśmiał. Powiem wam, że nie wiecie, ile razy ja się zabierałem, żeby to nagrać. Mówię wam, z 4 próby były, w tym jedna dwugodzinna chyba. Bo po pierwsze musiałem ustalić... Po prostu, żeby to nagrać, potrzebowałem jeszcze... To znaczy, chodziło o to, że nagrałem to OBS-em, co nie? Ale okazało się, że mikrofon w OBS-ie będzie brzmiał przycicho i wolałem oddzielnie nagrać w innym programie audio, <clears throat> a na OBS-ie nagrać wideo i w razie czego po prostu... no ciszyć. W sensie ściszyć troszeczkę OBS-a i pogłośnić mój, w sensie zwiększyć głośność mojego głosu. A teraz sobie jeszcze ustawię dźwięk. Ciekawe, co na nas niebezpiecznego czyha w tym korytarzu, kiedy będziemy przechodzić go sami. <coughs> Widać, że muzyka sugeruje, iż jest tu dość srogo i niebezpiecznie. Może coś na nas czyha? Nie. Toriel. Więc po prostu musi się udać załatwić parę spraw, zostawia nas samych. Nie możemy, prosiła, żebyśmy nie opuszczali tego pokoju i daje nam telefon. W skrócie teraz pytała się nas od razu, czy nie opuściliśmy pokoju, ponieważ te zagadki, które przed nami czyhają, są zbyt niebezpieczne, abyśmy mogli je rozwiązać.
Widzicie, jeszcze żeby wam coś pokazać, jest zakładka Fight. I tutaj wybierasz przeciwnika, ma pasek zdrowia i można go uderzyć. Ale my nie uderzamy, nie bijemy biednego Frogita. My rzucamy mu komplement. <laughs> Jestem ciekaw, co by się Dobra, będziemy grzeczni, było napisane wziąć jedno. Ale byłbym ciekaw, co by się stało, gdybym wziął więcej. Czy byłyby jakieś tego konsekwencje? Jeżeli ktoś jest bardziej obeznany w Undertale, to mógłby mi coś na ten temat powiedzieć, jakby co. Bo pewnie zjedzie się mnóstwo, tu cały fandom Undertale, który chciałby obejrzeć jakikolwiek let's play po polsku, chociaż pewnie będą oglądać Arku Fefe. Albo jeszcze kogoś innego. Albo wolą zagranicznych, bo w sumie zagraniczni są uważani za tych lepszych. Czekajcie. A więc, moi drodzy, Toriel pytała się nas, czy wolimy karmel, czy czekoladę i pytała się, a niech zgadnę, czy to cynamon? Odpowiedziałem, że nie. Więc uznałeś karmel, ale nie... Ale pytała się też, czy później zapytała się, czy też nie lubię cynamonu i czy nie miałbym nic przeciwko, gdyby połączyć to z karmelem. Wybaczcie, ale no kawa swoje robi. O Jesus, ile jeszcze?
Puci, puci.
Takie pytanie po prostu zadała z dupy, czy mamy na coś alergię.
Uff. Blisko było. I wiecie co jest śmieszne? Odkryłem wcześniej już. Oczywiście. No. To jest gadająca skała. Zobaczcie, akurat pyta się, och, prosi, żebym się ruszył znowu? O tak? Co? Pomyliłem kierunek? Okej. Po prostu idź na tą platformę. Widzicie, co jest śmieszniejsze? Nie trzeba było tam tych dwóch pchnąć. <coughs> Czuję tą determinację i wy zapewne też. Ale dzisiaj będziemy musieli się pożegnać. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jacek Pogorzelski.